Hej, hej. Dajcie znać standardowo, czy mnie widać i czy mnie słychać. Czy mnie dobrze widzicie i słyszycie, podsumowując. Dzisiaj mam pomocnika. Hej, hej. Hej, hej. Co nie klucho? Tak, pan Klusek tu będzie, jakbyście widzieli czarny ogon, to nie mój, to kota. Więc napiszcie proszę, czy... No, piękne zawołanie. Napiszcie, czy mnie widać i czy mnie słychać. A dzisiaj jako takie pytanie na właśnie tutaj sprawdzanie też, czy mnie dobrze widzicie i słyszycie, to może zamiast właśnie mi też odpowiadać tylko, czy mnie widzicie i słyszycie, dajcie mi znać, na jakie tematy byście chcieli live'y. Więc na jaki temat powinien być kolejny live, ponieważ dzisiejszy temat tak naprawdę jest zainspirowany waszym komentarzem. Pojawił się pod poprzednim live'em komentarz, że jest taka potrzeba, więc jesteśmy dziś i taki temat jest. Więc dajcie proszę znać, jaki powinien być kolejny live, jaki temat może sprawia Wam problem, co chcielibyście po prostu usłyszeć, co chcielibyście, żeby zostało omówione, wyjaśnione. Mogą to być jakieś zbiorcze tematy. Dzisiaj będzie troszeczkę różnych tak jakby tematów. To nie będzie tak, że to jest tylko jedna i tylko i wyłącznie rzecz, ponieważ jednak te czasowniki kończące się na S, bo o tym dzisiaj będziemy mówić, są różne, tak? Kończą się na S z różnych powodów. Dobra, proszę dajcie znać, czy mnie widać i słychać standardowo, a ja się przy okazji przedstawię. Więc ja nazywam się Magda Kostrzewska, pracuję dla Dalarna, Szkoły Języka Szwedzkiego. Jestem u nas lektorem i metodykiem, więc odpowiadam nie tylko za uczenie, może z tej strony też część z Was mnie zna, ale też za bycie metodykiem, więc za przygotowywanie materiałów, tutaj za różne przygotowywanie też nie tylko tak naprawdę materiałów książkowych, tylko właśnie głównie tych nieksiążkowych i też za nasze różne szkolenia wewnętrzne. Więc to moja działka. Pluskwamperfekt. Dobra, myślę, że to jest taki temat, który wiele osób może też zainteresować. Jeżeli chodzi o mnie i o moją przygodę ze szwedzkim, to jeżeli nas śledzicie, oglądaliście już parę live'ów, to może wiecie, że wychowałam się w Szwecji. Do Polski przyjechałam, żeby studiować psychologię. Z wykształcenia jestem psychologiem klinicznym, ale od wielu już lat uczę języka szwedzkiego.
Jeżeli chodzi o, powiedzmy, moje miejsca w sieci, to możecie mnie znaleźć na naszej grupie na Facebooku przede wszystkim. Tam codziennie coś dla Was publikuję. I nie tylko na grupie Język Szwedzki, tylko też dla osób bardziej zainteresowanych może medycyną. Mamy też grupę o tej tematyce. Tam też pojawiają się posty. Więc to są dwa miejsca. Możecie mnie też kojarzyć z live'ów, bo już na paru się widzieliśmy. I możecie mnie kojarzyć też z naszego YouTube'a, na którym pojawiają się filmiki. I nie tylko, <laughs> ponieważ też mam własną stronę na Facebooku i na Instagramie i jest to lagom nauka szwedzkiego. Więc w tych miejscach tak naprawdę możecie mnie w sieci znaleźć. Dobra, widzę, że jeżeli chodzi o pomysły, to też partikelverb. Okej, dobra. Przepraszam Was bardzo, ale muszę spuścić kota z kolan, bo jak nie, to zaatakuje mikrofon, co już się raz zdarzyło. Dobra, więc dzisiaj porozmawiamy sobie o różnych czasownikach kończących się na S. Tak jak powiedziałam na wstępie, one kończą się na S z różnych powodów, więc to sobie dzisiaj omówimy. No właśnie, kiedy ten czasownik kończy się na S? Kończy się na S, gdy jest to S pasyw, a więc strona bierna. Tak, Tavlan målades av en ung artist. Obraz został namalowany przez młodą artystkę. Kończy się na S, gdy jest to reciprokt verb. De kramades länge när de sågs. Gdy się spotkali, to długo się przytulali. Kończy się na S, gdy jest to deponensverb. Andas in, andas ut. Wdech, wydech. I kończy się na S, gdy jest to forma intransitiv, więc intransitiva verb. Akta, han bits. Uwaga, on gryzie. Mój kot jakby co nie gryzie mojego psa, tak tylko żeby to uściślić. Zaczniemy sobie od reciproka verb, bo to jest tak naprawdę taka forma czasownika, którą spotykacie w nauce szwedzkiego dosyć wcześnie, ale może jeszcze o tym nie myśląc. Nie wiem, jak się żegnacie z swoim lektorem. Moi uczniowie bardzo często słyszą vi ses. No i właśnie, to już jest to reciprokt verb. Należy do tej grupy reciproka verb. Są to czasowniki, które opisują wzajemność. Więc zamiast powiedzieć, że vi ser varandra, my zobaczymy siebie nawzajem, to po prostu dodajemy końcówkę S. Przez to tą końcówkę S też dodajemy do takich czasowników, gdzie ta wzajemność może wystąpić, tak? To nie będzie się kleiło ze wszystkim użycie tego jako reciproka verb. Jako przykład, vi ses imorgon, do zobaczenia jutro. Bosse och Lasse slåss väldigt ofta. Bosse i Lasse często się biją. Siebie nawzajem. Om vi alla hjälps åt så kommer det gå mycket smidigare. Pójdzie sprawniej, jak zrobimy to razem. Vi träffas klockan 7. Spotykamy się o 7.
Jeżeli chodzi o odmianę, to po prostu <laughs> dolepiamy literkę S. Więc tutaj możecie zobaczyć, że mamy taki schemat, że dolepiamy to S. Troszeczkę inaczej wygląda to rzeczywiście w presens, nie zostawiamy tutaj tej końcówki AR, czy R, czy R. Ale tak poza tym to jest to dodawanie S. I zwróćcie też uwagę na to, że mamy tutaj czas infinityw, presens, preteritum i supinum. To są te cztery, dla których ta odmiana będzie występowała. To, co jest ważne, to że korzystając z reciproka verb musimy korzystać z podmiotów w liczbie mnogiej, więc od razu mówimy tak jakby o dwóch lub większej ilości osób. I powiemy Sigge och Lisa sitter och kramas i soffan. Deras katt Kolis är lite avis. Han gillar också att kramas. Sigge i Lisa siedzą i przytulają się na kanapie, a ich kot Kolis jest trochę zazdrosny. On też się lubi przytulać. Więc tutaj to wyraża wzajemność między Siggiem a Lisą. Moglibyśmy też powiedzieć, że wy albo ny, ale nie może się to odnosić do jednej tylko osoby. Nie mogę też powiedzieć, że jag sitter, po prostu jag sitter och kramas i soffan. To wtedy musiałabym przytulać siebie sama, akurat może tutaj na upartego to jest coś, co działa, ale używamy tutaj podmiotów w liczbie mnogiej. Kolejna rzecz to są deponensverb. I to są czasowniki, które zawsze się kończą na S. One po prostu tak mają. Jeżeli sobie sprawdzicie w jakimś słowniku, to one tą końcówkę S już mają wbudowaną. Fragment piosenki, którą lubię. Jag trivs bäst i öppna landskap. Najlepiej czuję się w otwartych przestrzeniach. Hon envisades med att skriva för hand trots att hon skrev som en kratta. Ja. Uparcie dalej pisała odręcznie, mimo że pisała jak kura pazurem. Taka prawda. Vi umgås oftast med andra barnfamiljer. Najczęściej spędzamy czas z innymi rodzinami z dziećmi. Nu får vi hoppas på det bästa. Pozostaje nam liczyć na to, co najlepsze. Ale to nie tylko tyle. Tutaj akurat mam więcej przykładów dla Was, żeby pokazać więcej słówek. Fia är magsjuk. Hon kräktes hela natten. Fia ma grypę żołądkową. Wymiotowała całą noc. Han brottades med sina tankar hela natten och fick inte en blund i ögonen. Całą noc walczył ze swoimi myślami i w ogóle nie spał. Glöm inte att synas i mörkret. Pamiętaj być widocznym po ciemku. Mia, du råkar inte veta vad som har hänt med bullarna. Det fattas ett halvt dussin. Mia, nie wiesz może, co się stało ze słodkimi bułeczkami? Brakuje 6. Jag minns inte var jag har lagt glasögonen. Nie pamiętam, gdzie położyłem okulary. Det är inget att skämmas för. Nie ma czego się wstydzić.
Tutaj za to możecie sobie zobaczyć odmianę, jak to wygląda. Znów, odmiana wygląda tak dosyć klasycznie, jeżeli chodzi o końcówki, po prostu dodane jest S, tak? Nie ma tutaj też często tej literki R w presens po prostu. Kolejna forma, przy której będziemy stosować S na końcu, to jest S passiv, a więc strona bierna, którą po prostu tworzymy przez dodanie końcówki S. Huset målades om i höstas. Dom został odmalowany jesienią. Ju längre grädden vispas, desto klibbigare blir den. <laughs> To nie zjadło słówka, przepraszam. Så ju längre grädden vispas, desto klibbigare blir den och till slut blir det smör. Im dłużej ubija się śmietanę, tym jest bardziej lepka, aż ostatecznie staje się masłem. På våffeldagen gräddas mer än 6 miljoner våfflor. W dniu gofra wypiekane jest ponad 6 milionów gofrów. Såret bör läggas om en gång om dagen. Opatrunek powinien być zmieniany raz dziennie. Ale to nie jest tak, że musimy się zatrzymać na tym, że po prostu mówimy, że tak jest, coś jest zrobione. Możemy dodać informację o tym, kto to wykonuje, kto wykonuje czynność i to robimy wtedy przez dodanie av i potem tak zwanego agenta, więc jest to av plus agent. Hunden ställdes ut av lilla Åke. Pies został wystawiony przez małego Åke. Företaget grundades av tre väninnor. Firma została założona przez trzy przyjaciółki. Morfar opererades av dr Gren. Dziadka operował dr Gren. Den fina tavlan målades av en ung konstnär. Obraz został namalowany przez młodego artystę. I jeżeli tutaj chodzi o odmianę, to znów zwróćcie uwagę na to, że ta ilość czasów, którą mamy, jest troszeczkę ograniczona. Imperatyw nie ma odmiany pasyw, to po pierwsze. Po drugie, żeby stworzyć tą formę pasyw, dodajemy sobie s w przypadku infinityw, preteritum i supinum. W przypadku presens wychodzimy od formy infinityw, a gdy ta kończy się na s, to po prostu sobie często dodajemy es. Więc takie jest rozwiązanie. Jedna rzecz, która jest warta tutaj uwagi, to to, że zamiast korzystać z S passiv, możemy skorzystać sobie z formy blir plus perfekt particip, a więc czegoś, co <laughs> wspomnieliście na wejściu. I podmieniamy sobie właśnie to na blir plus perfekt particip. I zamiast powiedzieć huset målades om i höstas, powiemy huset blev ommålat i höstas. Zamiast powiedzieć på våffeldagen gräddas mer än 6 miljoner våfflor, możemy powiedzieć mer än 6 miljoner våfflor blir gräddade på våffeldagen.
Tutaj można jeszcze odwrócić jakby co szyk, jakby ktoś był zainteresowany. Myślę o tym, dlatego że w kulisach siedzi Aldona, która bardzo ucieszyłaby się na to ćwiczenie, że musi jeszcze napisać to na drugi sposób, a da się, tak powiem, zmienione zdanie da się napisać na dwa sposoby. I jest też tak, że niektóre czasowniki przechodnie, a więc transitiva verb po szwedzku, możemy zamienić na czasowniki nieprzechodnie, a więc intransitiva verb poprzez dodanie końcówki s. Te czasowniki, z którymi możemy tak zrobić, często są opisywane jako czasowniki, które określają coś agresywnego, a więc bicie się, gryzienie kogoś i tak dalej. Ale tutaj też jest taka dosyć pozytywna kategoria typu kramas, pussas i tak dalej, więc to nie jest tak, że to są tylko jakieś bardzo agresywne czasowniki. Ale ponieważ tak jest to opisywanie, to jako pierwszy przykład macie przykład z agresją. Leila har blivit kallad till rektorn eftersom hennes son slagit en annan elev. Han slåss ofta. Leila została wezwana do dyrektora, ponieważ jej syn pobił innego ucznia. On często się bije. Ale właśnie, żeby było więcej przykładów i były też te pozytywne, to kolejny slajd. Lita inte på honom, han luras ofta. Nie ufaj mu. On często oszukuje. Hästar varnar oftast innan de bits eller sparkas. Koń najczęściej ostrzega, w nawiasie wysyła sygnały ostrzegawcze, zanim gryzie lub kopie. Stig på i lugn takt. Knuffas inte. Wsiadajcie powoli, nie przepychajcie się. Den här hunden är så söt. Den gillar att pussas och vill alltid hälsa på andra hundar. Ten piesek jest taki słodki. Lubi dawać buziaki i zawsze chce się witać z innymi psami. Det finns personer som inte gillar att kramas. Są osoby, które nie lubią się przytulać. No właśnie, te transitiva och intransitiva verb, a więc czasowniki nieprzechodnie i przechodnie, polegają na tym, że transitiva verb mogą posiadać stronę bierną, a w szwedzkim to już dopełnienie, więc najczęściej mówimy na przykład bränna sig, tak, bränna dig i tak dalej, ale intransitiva nie mają dopełnienia, tylko mówimy po prostu, że coś jest. Nie musimy tego o nic uzupełnić, nie potrzebują tutaj mieć żadnego czegoś, czym uzupełniamy to zdanie, żeby ono w ogóle miało sens. Bo nie powiemy na przykład samego kan du släcka. O ile nie jest to slangowe, tak, to nie wiadomo, czy chodzi o to, żeby zgasić światło w dużym pokoju, czy w małym, czy świeczkę, czy co innego. Więc często określamy kan du släcka ljuset, tak. Takim, myślę, pierwszym czasownikiem, który wchodzi, to jest vakna i väcka.
Tak, mówimy jag vaknar klockan 8 na przykład, ale jag väcker min hund klockan 8. Tak, że budzę kogoś, a budzę się. Ale z przykładów bränner i brinner, akta så du inte bränner dig, uważaj, żeby się nie poparzyć. Hjälp, det brinner, pomocy, pali się. Kan du släcka ljuset, tack? Czy możesz zgasić światło? Ljuset slocknade plötsligt. Nagle zgasło światło. To tyle z czasowników kończących się na S, co miałam dla Was na dzisiaj przygotowane. Dajcie proszę znać, czy macie jakieś pytania do dzisiejszego live'a. I pamiętajcie, że możecie dać znać, jeżeli macie coś, o czym byście chcieli usłyszeć. A Was zapraszam też później na naszego bloga, na którym jest bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych materiałów i bardzo dużo słówek. A jeżeli jeszcze nie wiecie i jesteście ciekawi, jak wyglądają u nas lekcje w Dalarna, to też na naszej stronie znajdziecie link do lekcji pokazowej i nawet nie tylko jednej, a aż dwóch. Więc gdybyście chcieli zobaczyć, jak wygląda organizacja lekcji, to tam też możecie taką informację uzyskać, zobaczyć, odsłuchać, wszystko. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania do dzisiejszego live'a albo pomysły na kolejne. Tak, tak. Dobra, jeszcze poczekam chwilę. Zobaczę, co robi mój kot. Pomaga w kuchni, jakby ktoś był ciekawy. Zmywa według siebie. Okej. Jeżeli nie macie pytań, to w takim razie tak för idag och ha det så gott. Hej då!